Witam. W tej lekcji opowiem Ci, jak działa monetyzacja na YouTubie, kiedy zaczyna być dostępna, jakie są zasady otrzymywania pieniędzy z YouTube'a, jak z nich się rozliczać oraz czy każdy widz jest tak samo wartościowy dla YouTube'a. Otóż monetyzacja generalnie jest to pozyskiwanie pieniędzy z platformy YouTube. Głównym źródłem pieniędzy z platformy są zwykle reklamy wyświetlane podczas Twoich filmów. Więc przykładowo Twój film wyświetla reklamy za piętnaście tysięcy dolarów. Około pięć tysięcy dolarów z tego bierze YouTube dla siebie, a dziesięć tysięcy trafia na Twoje konto. Ale to nie jest jedyna metoda monetyzacji, ponieważ jest też YouTube Premium dla użytkowników, którzy nie chcą, żeby im reklamy się wyświetlały, ale również jeżeli oni oglądają Twoje filmy, mimo że bez reklam, to również od nich otrzymujesz pieniądze po prostu z tego abonamentu, który oni płacą YouTube'owi za usługę YouTube Premium. I wreszcie trzecia metoda monetyzacji na YouTubie jest to wspieranie kanału przez Twoich widzów. I to jest taki abonament, który pobiera od nich określoną przez Ciebie kwotę. Są trzy poziomy monetyzacji. Ty ustalasz te progi, ustalasz, jakie wysokie kwoty mają ci ludzie płacić i jakie bonusy od Ciebie otrzymają. To wszystko jest zupełnie dowolne, przez Ciebie ustalane. I te abonamenty również po potrąceniu pewnej prowizji na rzecz YouTube'a trafiają na Twoje konto. Podobną metodą jak abonamenty jest jeszcze coś takiego jak super podziękowania, czyli po prostu widzowie zachwyceni Twoim filmem mogą dać Ci super podziękowanie, czyli jak gdyby napiwek. To zwykle jest około dziesięć, dwadzieścia, czasami pięćdziesiąt złotych. Po prostu ktoś Ci kliknie i Tobie się wyświetla wiadomość, otrzymałeś super podziękowanie od użytkownika X, Y i tak dalej. Te pieniądze przekazywane są na wskazane przez Ciebie konto dwudziestego pierwszego dnia każdego miesiąca, czyli za Twoje zarobki w sierpniu dwudziestego pierwszego września otrzymujesz przelew z Google. I to jest bardzo istotne, że te pieniądze są z takim opóźnieniem, trzeba to brać pod uwagę, że za Twoją całą pracę w sierpniu, za Twoje wszystkie reklamy, które zrobiłeś, dopiero dwudziestego pierwszego września otrzymasz pieniądze. Monetyzacja dostępna jest dopiero, kiedy masz określoną ilość subskrybentów oraz określoną ilość watch time'u i o ile ilość subskrybentów nie jest trudna do osiągnięcia, to ten watch time jest wyzwaniem. W tym momencie, ażeby otrzymywać pieniądze z YouTube'a, czyli wejść w ten program monetyzacji, trzeba spełnić następujące warunki. Trzeba mieć przynajmniej pięćset subskrybentów i ten warunek jest łatwy do spełnienia.
Trzeba mieć trzy filmy opublikowane w ostatnich dziewięćdziesięciu dniach i ten warunek też jest bardzo łatwy do spełnienia. I trzeba spełnić jeszcze jeden z dwóch warunków. Albo mieć trzy tysiące godzin watch time'u, albo trzy miliony wyświetleń shortów. To jest dla tych y, content creatorów, którzy wolą publikować shorty. trzy tysiące watch time'u to jest już dość dużo. To jest tak, jakbyś stworzył film, który ma godzinę i trzy tysiące ludzi obejrzałoby go od początku do końca. To nie jest łatwe do osiągnięcia na początku, ale trzeba mieć to na uwadze. Właśnie jak wcześniej mówiłem też o tym watch time, jak on jest ważny, tak tutaj przy monetyzacji jest on głównym progiem wejścia w tą monetyzację. Więc siłą rzeczy, tworząc krótsze filmy, będzie Ci trudniej osiągnąć ten minimalny pułap watch time'u, a tworząc filmy dłuższe, będzie Ci go siłą rzeczy łatwiej. I chociaż to wygląda tak, że tworząc dobry pięciominutowy film, jesteś w stanie średnio utrzymać uwagę widza na trzy minuty, to jest dobry film, to tworząc film pięćdziesięciominutowy, to wcale nie jest tak, że utrzymasz widza przez trzydzieści minut, ale to jest tak, że utrzymasz średnio widza przez dziesięć dwanaście minut. To mimo wszystko te dwanaście minut to jest cztery razy więcej niż przy filmie pięciominutowym. I dlatego warto robić zwykle dłuższe filmy, bo ten watch time uzyskujesz cztery razy dłuższy, mimo że oczywiście napracowałeś się dziesięć razy więcej. Ale jednak e, warto, warto robić e, te filmy dłuższe po to, żeby uzyskiwać ten jak największy watch time. I wtedy e, w zakładce YouTube Studio zarabianie zobaczysz, że spełniasz warunki programu partnerskiego YouTube i klikasz tam, żeby włączyć tą upragnioną monetyzację. I kiedy ona się włączy, wypełniasz tam pewne pola, które oczywiście są ważne z punktu widzenia podatkowego, z punktu widzenia tego, gdzie te pieniądze mają Ci być przesyłane. YouTube Cię weryfikuje, to trwa dosyć krótko i wkraczasz w ten program. Czyli możesz teraz przy swoich filmach ustawiać takie zielone dolarki, które oznaczają, że film dajesz do monetyzacji. Monetyzując filmy, oczywiście zaczynają się w nich wyświetlać reklamy. Reklamy te są niezależne od Ciebie. To YouTube dobiera, jakie dla Twoich widzów reklamy będą najlepsze i z tych reklam otrzymujesz pieniądze. I teraz jest cała lista treści, które są niemile widziane przez reklamodawców. Jest to na przykład przemoc, są to treści kontrowersyjne, słownictwo wulgarne, broń palna jest bardzo nielubiana na YouTubie. Zresztą publikując każdy film po przejściu na monetyzację, wypełniasz taki krótki kwestionariusz, w którym zakreślasz, czy coś z tych nielubianych przez YouTube'a rzeczy w Twoim filmie występuje. I jeżeli tego nie zrobisz i dasz, że tam nic nie występuje, a YouTube stwierdzi, że jednak występuje, to wtedy będzie niedobrze, Twój kanał będzie miał takie, powiedzmy, żółte światełko na YouTubie, umownie rzecz ujmując oczywiście, i YouTube będzie bardziej kontrolował Twoje treści, dlatego lepiej tutaj samemu się przyznawać do tego, co się robiło w tym filmie. Ja to robię nawet tak, że przesadnie donoszę na siebie w tym kwestionariuszu. Na przykład nie ma w moim filmie żadnej przemocy pokazanej, ale ja na przykład mówię o tym, że ktoś kogoś pobił i już tam zaznaczam, że w filmie jest niskiej e, intensywności przemoc. Żeby mi potem YouTube nie zarzucił, że tu ja mówię o przemocy, więc jest przemoc w filmie, więc e, okłamałem w tym zeznaniu, więc ja tam trochę ostrożnie to robię. Na przykład jeżeli pada słowo dupa, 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 no to już zaznaczę, że jest słownictwo wulgarne, oczywiście na niskim poziomie, żeby już mi tego YouTube nie zaznaczył i nie uciął tejże właśnie monetyzacji. Ponieważ mm, teraz poruszymy temat dosyć nieprzyjemny, to znaczy żółty dolarek albo czerwony dolarek tak zwany. Żółty dolarek, czyli ograniczona monetyzacja, która tak naprawdę oznacza bardzo niską monetyzację. E, czyli te filmy mają tylko bardzo wąskie grono reklamodawców i to powoduje, że jest, jest mały przychód. I wreszcie monetyzacja czerwona, czyli film uznany przez YouTube'a, że nie nadaje się do monetyzacji. E, taki przykład, ostatnio koleżanka youtuberka wrzuciła film, w którym bardzo krytycznie, merytorycznie, ale krytycznie odnosiła się do Unii Europejskiej i ten film już w, zaraz po uploadnięciu na YouTube'a uzyskał brak monetyzacji. Więc e, generalnie jeżeli chcielibyście tworzyć content polityczny, to jest to bardzo śliski temat na YouTubie. To nie jest takie miejsce, gdzie można swobodnie mówić o wszystkim. To trzeba mieć tą świadomość. Więc znacznie bezpieczniej jest wybrać content, który jest neutralny światopoglądowo, że tak powiem. Aczkolwiek i tak YouTube potrafi się przyczepić do tak różnych treści i tego nie unikniecie, więc czasami i tak może zdarzyć się, że wasz content będzie miał żółtego pieniążka. Czerwony pieniążek zawsze trafia się wtedy, kiedy użyjecie w swoim filmie nie swoje treści. Czyli na przykład wsadzicie duże kawałki czyjegoś filmu I to spowoduje, że Wam zostanie monetyzacja odebrana, a przekazana wręcz na rzecz tego oryginalnego twórcy. I tak samo jest przede wszystkim z piosenkami. Jeżeli użyjecie komercyjnej piosenki, które mm, są oczywiście czyjąś własnością, to wtedy pokaże się czerwony pieniążek i wszystkie reklamy w tych filmach będą wyświetlane, owszem, ale przychody z tych filmów będą trafiać na rzecz tego, czyją piosenkę użyliście. Więc ewentualnie może to być dla Was sposób na wspieranie Waszych ulubionych artystów, czyli wsadzacie ich piosenki do swoich filmów, nie dostajecie z tego żadnych pieniędzy, ale pieniądze trafiają do nich. Poza tym widz widzowi nierówny i monetyzacja jest bardzo różna w zależności od tego, jakich masz widzów. Mianowicie są grupy ludzi, za których YouTube płaci znacznie więcej i grupy, za których płaci znacznie mniej, a to też ma wpływ, z jakiego kraju pochodzą twoi odbiorcy, bo są kraje, gdzie YouTube płaci znacznie lepiej, a są kraje, gdzie płaci znacznie mniej. Oczywiście im bogatszy kraj, tym YouTube płaci więcej za reklamy dla tych ludzi, a im biedniejszy oczywiście tym mniej. Dlatego jeżeli robisz na przykład film, który ma milion wyświetleń dla Amerykanów, to zarobisz na nim znacznie, znacznie więcej pieniędzy niż dla filmu, który, niż na filmie, który ma milion wyświetleń na przykład dla Hindusów czy dla Mozambijczyków, mieszkańców Mozambiku. Więc to trzeba mieć na uwadze, ale jeżeli chodzi o samą Polskę, no to oczywiście mamy przede wszystkim różnice demograficzne polegające na tym, że im ktoś starszy, tym generalnie lepiej płaci YouTube. Przy maksimum na poziomie około czterdziestu lat. Za takich ludzi YouTube płaci najlepiej, bo to są według statystyk ludzie, którzy zarabiają najlepiej, więc najbardziej skłonni do nabycia różnych przedmiotów, więc najbardziej cenni dla reklamodawców. Ale też content, który tworzysz, ma wpływ na monetyzację i takim najbardziej, najlepiej zarabiającym contentem jest content inwestycyjny, content finansowy, content yy, naukowy, czyli edukacja. Content taki właśnie mocno merytoryczny jest najlepiej monetyzowany w przeciwieństwie do contentu bardziej rozrywkowego, czyli na przykład rzeczy typu śmieszki, hiszki, pranki, czy na przykład content podróżniczy też nie jest tak dobrze monetyzowany jak ten edukacyjny. No dobrze, i teraz na końcu chciałbyś pewnie zapytać, no to ile tak naprawdę zarabiają filmy na YouTubie? Ja teraz podam Tobie kilka przykładów, ile zarabiają filmy na YouTubie. Przykład pierwszy. Film, który opublikowałem dwa miesiące temu, dwadzieścia trzy tysiące wyświetleń, czyli szału nie ma.
Zarobił czterysta osiemdziesiąt dziewięć złotych przez te niecałe dwa miesiące, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych na miesiąc. No, jeżeli tak będzie dalej zarabiał, to jest całkiem nieźle. Przykład drugi. Film, który miał trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń do tej pory. E, od opublikowania tego filmu minęło ponad pół roku i zarobił dla mnie już sześć tysięcy siedemset osiemdziesiąt sześć złotych i cały czas jego wyświetlenia idą do przodu, do przodu, do przodu, także myślę, że on spokojnie przekroczy dziesięć tysięcy złotych zarobionych dla mnie. A co więcej, e, w tym filmie są dwa product placementy, więc on generuje też dodatkowo pieniądze poza YouTube'em z tych, e, komercyjnych współprac, które są w tym filmie zawarte. Oba tamte filmy miały powyżej trzydziestu minut, to bardzo ważna uwaga, bo poziom zarobku danego filmu oczywiście jest ilo-, y, poziom zarobku danego filmu jest zależny też od tego, jak on jest długi. A teraz bardzo ciekawy przykład. Film, którego tworzenie zajęło mi dosłownie piętnaście minut. Film ma trzy minuty. Zrobił przez ostatnie pięć lat prawie sto tysięcy wyświetleń i zarobił dla mnie prawie pięćset złotych. Więc piętnaście minut roboty, pięćset złotych to daje zarobki na poziomie dwóch tysięcy złotych za godzinę pracy. Całkiem nieźle. Także możliwości zarabiania na YouTubie, jak widzicie, są bardzo ciekawe i czasami godzina pracy przekłada się na wiele tysięcy zysków w przyszłości.